Szanowni Państwo, drodzy wystawcy, ci chętni, którzy chcą wziąć udział w konkursach Kobieta i pies, mężczyzna i pies, dziecko i pies, w zasadzie już możecie się Państwo zgłaszać w ringu głównym pod namiotem z pucharami. Koleżanki czekają na chętnych, którzy chcą się zgłosić do udziału w konkursie Kobieta i pies, mężczyzna i pies i dziecko i pies. Konkursy rozpoczniemy o godzinie 12. I czekamy już na Państwa. Można się zapisywać do wzięcia udziału w tych konkursach. Od godziny 12 ruszamy konkursy. Kobieta i pies, mężczyzna i pies i dziecko i pies. Widzę, pierwsi chętni już ruszają do zapisów. Drodzy Państwo, żeby uniknąć kolejki, czym prędzej, tym lepiej. Zachęcamy wszystkie panie, wszystkich panów i wszystkie dzieci do wzięcia udziału w konkursach. Fajne nagrody, fajne upominki, dużo zabawy. Przypominam, że jury oceniające w tych konkursach będzie wyłonione z publiczności, także zapraszamy publiczność w okolice ringu głównego o godzinie 12. Z tej publiczności wyłonione zostanie gremium sędziowskie, które będzie oceniać poczynania uczestników konkursu.